Taking the same kind of approach as we did with FIFA oh nine, and that's to look at refining the core gameplay, making a really, really good game and removing any lingering frustrations with the way that the game works.
W przypadku tej FIFA stosujemy to samo podejście co w odsłonie zero dziewięć. Redefiniujemy prawie cały gameplay, czyniąc grę jeszcze lepszą i poprawiając wszelkie błędy, jakie nam się uda.
Um, we've also been uh, responding to consumer feedback.
Reagujemy na uwagi naszych klientów i wprowadzamy je do gry.
We've been looking at uh, a number of different ways of improving the game based on fans of the game's input.
Poprawiamy grę zatem również w oparciu o sugestie fanów.
Uh, but probably the most exciting thing we're doing this year is our innovations in gameplay.
A chyba najbardziej fascynujące w tym roku będą innowacje w samym gameplayu.
So we've added true three hundred sixty degree dribbling this year.
Dodajemy bowiem prawdziwą opcję zwodów pod kątem trzystu sześćdziesięciu stopni.
You're able to fluidly move anywhere on the pitch now.
Dzięki temu zawodnik może płynnie poruszać się po boisku, dowolnie zmieniając kierunek, nie pod pewnym kątem, jak to było w zeszłym roku.
It's not eight directions as it was last year. Thinking back and forward uh, through three forty-five degrees, you can go wherever you want, whenever you want.
Wszystko działa naprawdę fajnie i płynnie.
It feels really fluid and So we wanted to give people the ability to express themselves uh, more fully when they're in possession of the ball.
Chcieliśmy w ten sposób dać graczom okazję do wyrażania w pełni swych umiejętności i chęci. Pragnęliśmy jednak przy okazji, żeby FIFA dziesięć nie skupiała się tylko na zwodach.
That said, we don't want FIFA ten to be super dribbling year.
Dlatego też zajęliśmy się innymi aspektami gry, takimi jak odbiór piłki, wślizgi czy ustawienie w obronie.
Uh, we're balancing out a number of other aspects of the game, like uh, tackling, slide tackling, and defensive uh, positioning to make sure that you can't just go wherever you want, wherever you, you know, you, you've got to be sensible about how you play the game.
Wszystko, aby zwody nie były za mocne.
Uh, so the, the big deal uh, for us is to make sure the game's as authentic as possible.
Bardzo zależało nam także na tym, by gra była możliwie realistyczna. Dlatego też zawodnicy wyglądają niezwykle podobnie do swych prawdziwych odpowiedników.
So you'll see the, the likenesses of the players' faces are very accurate, uh, but we've also gone down right into the details of their abilities on the pitch.
Ale realizm sprowadza się nie tylko do wyglądu, ale przede wszystkim dotyczy umiejętności.
So we have a team of ten people in Vancouver who manage the database.
Dlatego też dziesięć osób ze studia zajmuje się samym opracowywaniem danych, które przygotowuje ponad stu ludzi rozrzuconych po całym świecie.
We have a hundred uh, researchers who provide us input uh, into teams in the game and the players in the game.
I chyba z tysiąc osób sprawdza, czy na pewno wszystko się zgadza.
And we have a thousand. Manager mode's been big emphasis for us this year.
W tym roku bardzo wiele pracy włożyliśmy w tryb menedżerski.
We've improved over fifty key areas of manager mode to make sure that the match resolutions from the simulation engine are, are, are really accurate, that the players uh, spent a lot of time this year working with FIFA throughout the game's development cycle to make sure that they like what we're doing, uh, and, and that we like what they're, they're, they're doing as well.
Wprowadziliśmy prawie pięćdziesiąt kluczowych zmian, aby lepiej się on prezentował. Chodziło choćby o bardziej realistyczne transfery czy zachowania piłkarzy. W tym roku wiele czasu spędziliśmy współpracując z FIFA, chcąc upewnić się, że członkom tej organizacji podoba się, co robimy i nawzajem. Wspólnie popracujemy choćby nad FIFA Interactive World Cup.
So things like the FIFA Interactive World Cup on PlayStation three has been a big emphasis for us.
Ponadto FIFA akceptuje wszystkie niemalże elementy graficzne, dzięki czemu jesteśmy pewni, że nikogo nie obrazimy.
We've been doing a lot of work with them on that, uh, and similarly, you know, we're, we're sharing all of the designs of the game and